Dziś na kanale o technologii OnePlus Watch 3 po miesiącu użytkowania. I pamiętajcie, że jeżeli chcecie kupić zegarek OnePlus Watch 3, możecie to zrobić w sklepach Media Expert, zarówno stacjonarnie, jak też online. Odpowiednie linki znajdują się w opisie tego filmu. Z tym smartwatchem spędziłem blisko miesiąc, testując go w przeróżnych warunkach, testując go na siłowni, testując go w codziennym użytkowaniu, bo jest to zegarek bardzo ciekawy, który jednocześnie ma na rynku ogromną konkurencję. Ten smartwatch kosztuje w tej chwili 1300 zł. Zapewne za jakiś czas będzie go można dostać taniej, ale pozostaje faktem, że jest on w tym przedziale cenowym, w której konkurencja jest naprawdę gęsta. Bo przede wszystkim mamy wszystkie Huawei, mamy zegarki od Xiaomi, naprawdę jest w czym wybierać. No i tu na scenę wchodzi OnePlus, który chce nam zaoferować przede wszystkim dwie rzeczy. WearOS, czyli system operacyjny od Google'a i znakomitą jakość wykonania w relatywnie niskiej cenie. Pozostaje tylko pytanie, czy to wystarczy? I od tej jakości wykonania zacznijmy, bo to jest coś, co niezmiennie mnie zdumiewa. Przypomnijmy, zegarek za 1300 zł, a mamy tu tak: szkło szafirowe, tytanowy bezel, obudowę ze stali nierdzewnej. Gdybyśmy chcieli kupić Apple Watcha o podobnej specyfikacji, patrzylibyśmy na cenę 3,5 tysiąca złotych co najmniej, a tutaj mamy zegarek ponad dwukrotnie tańszy. I to już jest ogromna zaleta. Ja nie jestem zbyt delikatny dla moich sprzętów. Tutaj na przykład mam mojego Pixel Watcha 3, który niestety szkła szafirowego nie ma i już widać to na rantach, bo on już jest porysowany, już jest obity, a tutaj nie ma ani ryski, mimo tego, że w ogóle się z tym zegarkiem nie cackałem. Czy wizualnie on mi się podoba? No tak wiecie, co kwestia gustu. Nie jestem fanem tego cienkiego bezela, ale za to już ta obudowa ze stali nierdzewnej bardzo mi się podoba, bardzo mi się podoba stonowana stylistyka, choć trzeba przyznać, że wersja, która ma jaśniejszą obudowę i zielony fabryczny pasek, chyba podoba mi się bardziej. Ale no nie da się ukryć, że ten zegarek może się podobać, ma taki bardzo fitnessowy sznyt, zwłaszcza z tym gumowym paskiem. Właśnie skoro o pasku mowa, on mnie nie uczula, co jest częstym problemem w moim przypadku z gumowymi paskami. Jest bardzo wygodny, nie mam mu nic do zarzucenia. Całość spełnia normę IP68, więc możemy śmiało w tym zegarku pływać, możemy śmiało zabierać go w trudne warunki i nic mu nie powinno się stać. Kontynuując kwestię jakości wykonania, przejdźmy do sposobu obsługi tego zegarka. Mamy tutaj obrotową koronę i mamy dodatkowy przycisk funkcyjny, czyli dość standardowy zestaw przycisków jak na zegarek z WearOS. W Pixel Watchu jest bardzo podobnie. Do tego oczywiście ekran dotykowy o średnicy 1,5 cala. Jest to ekran oczywiście AMOLED i jest to prześliczny wyświetlacz o odpowiedniej jasności. Nigdy nie miałem problemu ani z widocznością, ani z jasnością, chociaż oczywiście trzeba pamiętać, że z racji tego, że mamy tu szkło szafirowe, to kąty widzenia nie są aż takie dobre jak w zegarku, który szkła szafirowego nie ma. To jest jednak kompromis, na który godzimy się w zamian za znacznie wyższą wytrzymałość i jest to zupełnie normalne. Także jeżeli chodzi o jakość wykonania, OnePlus Watch 3 ma naprawdę wiele do zaoferowania, ale trzeba pamiętać, że podobnie dużo oferują nam zegarki Huawei'a. Zegarki Huawei'a nie mają jednak czegoś, co ma ten zegarek, a mianowicie system Wear OS. Jaki Wear OS jest, każdy widzi, więc nie będę się tutaj rozwodził, ale dość powiedzieć, że mamy na tym zegarku wszystko, czego oczekujemy od nowoczesnego smartwatcha. Mamy mapy, mamy płatności, mamy dostęp do sklepu z aplikacjami, mamy pełną integrację z ekosystemem Google'a. Niestety oznacza to też, że tego zegarka nie połączymy z iPhone'em. Tutaj Huawei ma przewagę, no bo zegarki Huawei'a działają z obydwoma systemami. Wear OS niestety działa tylko i wyłącznie ze smartfonami z Androidem. Powiem tak, że jeżeli chodzi o implementację Wear OS, nadal preferuję ją w Pixel Watchu. Niemniej jednak ta w OnePlusie też mi się podoba, ten zegarek działa bardzo płynnie, bardzo szybko, działa płynniej niż zegarki Samsunga, co no nie jest jakimś dużym wyczynem, ale jednak mamy tu zegarek za 1300 zł, który działa płynniej od droższych smartwatchy Samsunga, mimo tego, że ma te same funkcje. W tym miejscu jednak muszę się zatrzymać, bo oczywiście kompromisem wynikającym z Wear OS jest czas pracy na jednym ładowaniu. I tu producent deklaruje 4 do 5 dni, ale kiedy korzystałem z tego zegarka używając Wear OS, używając Always On Display, używając wszystkich funkcji, co do których zegarek non-stop mi przypominał, że mogą zużywać energię, do tego jeszcze przejdę, udało mi się regularnie wyciskać z tego zegarka 3 dni. Nie jest źle, ale jeżeli przejdziemy z trybu inteligentnego w tryb oszczędzania energii, zegarek przełącza się w autorski system operacyjny OnePlusa. I mamy tutaj wtedy podstawowe funkcje, które wcale takie podstawowe nie są, bo mamy tak naprawdę większość rzeczy, które każdy by potrzebował, czyli jakieś powiadomienia, jakieś aplikacje pogody, monitorowanie zdrowia. Nie mamy rozmów w trybie głośno mówiącym, jeżeli przełączymy się na system OnePlusa, do tego musimy mieć Wear OS, ale z grubsza, że tak powiem, da się żyć. I wtedy ten zegarek może trzymać nawet 2 tygodnie. Ja przez tydzień używałem tego zegarka w takiej ograniczonej formie i zużyłem niecałe 60% naładowania, więc te 14 dni jest do zrobienia jak najbardziej. No ale jednak przez większość czasu korzystałem z trybu inteligentnego w Wear OS. I skoro o czasie pracy mowa, to muszę też powiedzieć, że miałem bardzo mieszane uczucia co do sposobu ładowania tego zegarka, bo ładujemy go na specjalnej przystawce. Tutaj nie mamy ładowania Qi, tylko ładowanie bezprzewodowe, które wymaga dodatkowego akcesorium dołączonego do zestawu.
I na początku troszeczkę mnie to irytowało, ale tak później pomyślałem, że kurczę, to jest bardzo fajny patent, bo mamy przystawkę zamiast zintegrowanego kabla i nie musimy ciągnąć ze sobą kabla, którego jedyną funkcją jest ładowanie zegarka, a naprawdę malutki kawałek plastiku, do którego podłączymy ładowarkę do telefonu, bo mamy tam USB-C, więc tak naprawdę odpada nam ciągnięcie kolejnego kabla na rzecz naprawdę małego akcesorium i to wydaje mi się trzeba zaliczyć na spory plus. Skoro powiedziałem o dużych plusach, to pora powiedzieć też o minusach i mam tutaj takie dwa, z czego do jednego da się przyzwyczaić, ale drugi dla wielu ludzi może być tak zwanym deal breakerem. Pierwsza rzecz to oprogramowanie. Nie mówię o oprogramowaniu na zegarku, może troszeczkę, ale o aplikacji na telefon, bo tego zegarka nie obsługujemy poprzez aplikację do obsługi WearOS, a przez aplikację OHealth, która jest zła, po prostu. Drogie Oppo OnePlusie, naprawcie tę aplikację, ona jest absolutnie gówniana, tam praktycznie nic nie ma, a musimy z niej korzystać, żeby używać tego zegarka. Naprawdę jej nie lubię, jest do tego brzydka, źle przetłumaczona i co chwilę się zawiesza. Naprawcie to. Pomijając tę aplikację, zegarek naprawdę z uporem maniaka przypomina mi, że z niego korzystam. To znaczy, jeżeli włączymy funkcję na przykład monitorowania bezdechu sennego, jeżeli włączymy funkcję Always on Display, jeżeli włączymy asystenta Google i wybudzania go głosem, to co najmniej raz dziennie, a czasami nawet częściej przychodzi powiadomienie, że ta funkcja wpływa na zużycie energii. Dzięki, wiem. Specjalnie ją po to włączyłem. I niestety, no jest to troszeczkę irytujące, bo wiecie, chińskie smartfony również mają tę tendencję, że przychodzi nam mnóstwo takich, brzydko mówiąc, gówno powiadomień, które niczego nie zmieniają, a które tylko irytują i niestety tę samą tendencję ma OnePlus Watch 3, czego nie ma na przykład Pixel, gdzie też mamy WearOS, ale jest to czysty WearOS od Google'a. I poniekąd powiązana z tą pierwszą wadą jest też druga wada, czyli możliwości fitnessowe. Na papierze one są zupełnie w porządku. I też, żeby była jasność, na przykład możliwości lokalizacyjne są zupełnie super. Mamy tu dwuzakresowy GPS, który jest naprawdę dokładny. Do tego OnePlus zaimplementował w tej nieszczęsnej aplikacji bardzo fajny patent, że możemy sobie odtworzyć trasę, którą szliśmy, czy którą biegliśmy i pokaże to się nam w formie takiej bardzo ładnej animacji na mapie. To jest świetne. Mamy ponad 100 trybów treningowych, mamy zaawansowane tryby biegowe, mamy monitorowanie snu, mamy sprawdzenie stanu zdrowia w 60 sekund, coś jak Huawei ma zdrowie na oku, to tutaj też możemy przeprowadzić test sztywności tętnic, EKG, puls. To jest wszystko fajne na papierze, bo w praktyce Niestety, jeżeli chodzi o monitorowanie sportu, to ten zegarek jest generatorem liczb losowych w każdym aspekcie. Monitorowanie kroków potrafi mi nabijać kroki, kiedy piszę na klawiaturze mechanicznej. Spalanie kalorii jest tak losowe, że według tego zegarka spalam więcej kalorii w dni, w których się praktycznie nie ruszam, niż w dni, w których często wychodzę z psem lub ćwiczę na siłowni. Automatyczne rozpoznawanie ćwiczeń. Kiedy idę z psem na 15-minutowy spacer, dajmy na to, to w zasadzie każdy zegarek rozpoznaje mi ten spacer po jakichś 100-200 metrach. Tu rozpoznaję, jak już praktycznie jestem w domu. Najgorszy jest jednak pulsometr, który rejestruje zmiany tak wolno, że jestem w zasadzie bezużyteczny, zwłaszcza na siłowni. Udało mi się to nawet raz nagrać, że kiedy kończymy ćwiczenie i wzrasta nam jednak ten puls po ćwiczeniu, no to ja liczę na to, że zegarek bardzo szybko go zarejestruje, żebym mógł na podstawie opadania tętna zdecydować, kiedy rozpocznę kolejną serię. Tymczasem tutaj rejestracja tej zmiany czasami trwa nawet minutę, więc ja już zdążę dawno skończyć ćwiczenie, odpocząć, a zegarek dopiero wtedy rejestruje zmianę w tętnie i to widać bardzo wyraźnie, bo to tętno się trzyma cały czas na tym samym poziomie, a później nagle zaczyna gwałtownie rosnąć. No i niestety takie rzeczy się cały czas przewijają, również monitorowanie snu jest strasznie niedokładne, mamy też bardzo mało danych po tym monitorowaniu snu i tu znowu wracamy do tej aplikacji OHealth, w której naprawdę nic nie ma. Chyba tylko tryb biegowy i bodajże tryb rowerowy dają nam jakoś więcej informacji, ale na przykład po treningu siłowym informacji mamy tylko tyle, ile trwał i jaki był zakres tętna. Jeżeli chodzi o sen, nic z tych informacji nie wynika, więc jeżeli szukacie zegarka do monitorowania aspektów zdrowotnych i sportowych, szukajcie dalej, bo to nie jest produkt dla Was. Jeżeli jednak szukacie zegarka, który jest inteligentnym zegarkiem, dobrze wykonanym, a aspekty prozdrowotne i fitnessowe są dla Was drugorzędne, to jak najbardziej to jest naprawdę fajna opcja. Z innych rzeczy, o których jeszcze nie wspomniałem, głośnik i mikrofon są całkiem przyzwoite, mogłyby być lepsze, ale są też ok, więc tryb głośno mówiący działa spoko. Nie mamy tutaj niestety eSIM, no ale w zegarku tej klasy nie spodziewam się, że będę miał łączność GSM. Mamy bardzo dużo tarcz do wyboru, jak wspominałem, zegarek działa mega płynnie. Pod kątem takiego codziennego użytkowania naprawdę nie mam zastrzeżeń, bo ten zegarek spisywał mi się świetnie przez cały czas testów. Do tej nieszczęsnej aplikacji OHealth tak naprawdę nie musimy zaglądać przez większość czasu. Możemy sobie doinstalować zewnętrzne aplikacje ze sklepu Play, więc z tego zegarka naprawdę można korzystać z pominięciem tej aplikacji producenta. Nie miałem też żadnego problemu, nie wiem, z powiadomieniami, z łącznością, ten zegarek mi się nie rozłączał, więc jeżeli chodzi o takie codzienne użytkowanie z pominięciem aspektów prozdrowotnych i fitnessowych, jest naprawdę ok.
I to już chyba było wszystko, co miałem wam do powiedzenia w tym materiale. Pamiętajcie, że jeżeli chcecie kupić OnePlusa Watch 3, to możecie to zrobić w sklepach Media Expert, zarówno stacjonarnie, jak też online. Odpowiednie linki znajdują się w opisie tego filmu. I na koniec zostało nam już tylko jedno pytanie, dla kogo jest ten zegarek? No jak już powiedziałem, na pewno nie dla fitness freaków, ale jest to bardzo fajna alternatywa dla Pixel Watcha, bardzo fajna alternatywa dla zegarków Samsunga, które są, no, szczerze mówiąc, gorsze, mimo tego, że są zbudowane na tej samej platformie, a mamy tu też wyższą jakość wykonania w niższej cenie, więc to bardzo na plus. Więc jeżeli szukacie zegarka z WearOS i nie chcecie na to wydawać powiedzmy 2000 zł czy więcej, to OnePlus Watch 3 jest naprawdę fajnym wyborem. Także dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie, jaki smartwatch wy byście wybrali w tej cenie. Jak już tam będziecie, to dajcie nam oczywiście łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek. No i zostało nam już tylko nasze klasyczne badanie statystyczne i może dzisiejszym hasłem odcinka niech będzie generator liczb losowych, no bo niestety pomiary zdrowotne w tym zegarku właśnie takie są, ale to jego jedyna istotna wada. Tymczasem do zobaczenia w kolejnych materiałach na kanale o technologii, na kanale o domu i do usłyszenia w podcaście o technologii. Cześć!